Cześć, jestem Grzegorz, jestem trenerem w firmie Bosch. Dzisiaj pokażę Wam jeden z naszych najnowszych produktów. Akumulatorową piłę tarczową Bosch G K S osiemnaście V sześćdziesiąt osiem C z serii Biturbo. Model ten wyposażony jest w specjalny uchwyt, dzięki któremu zawsze pewnie trzymamy narzędzie we wszystkich możliwych pozycjach cięcia, niezależnie od tego, czy tniemy na wprost, czy też mamy cięcie pod kątem. Pilarka przeznaczona jest przede wszystkim do pracy w drewnie, ale w zależności od rodzaju tarczy możemy nią ciąć na przykład aluminium, płyty gipsowe, cementowo-włóknowe czy też tworzywa sztuczne. Przed regulacją pilarki zawsze pamiętajmy o bezpieczeństwie, najpierw wyjmując akumulator. Za pomocą dźwigni ustawiamy głębokość cięcia. Dzięki temu możemy na przykład wykonywać żłobienia w drewnie lub możemy w znacznym stopniu uzyskać czystsze cięcie. Końcówka od odkurzacza jest obracana o trzysta sześćdziesiąt stopni, co sprawia, że bardzo łatwo jest podłączyć wąż od odkurzacza tak, aby było to naturalne i wygodne. Będzie to przydatne przy cięciu z wykorzystaniem maksymalnej głębokości, a jak wspomniałem wcześniej, wynosi ona siedemdziesiąt milimetrów. Sami zobaczcie. Teraz pokażę Wam wykorzystanie pilarki w połączeniu ze specjalną tarczą do zgrubnego cięcia drewna budowlanego. Pokażemy nie tylko łatwą i szybką wymianę osprzętu, ale przede wszystkim to, co potrafi i do czego jest przeznaczona tarcza Expert Construction Wood. Osprzęt ten nadaje się także do cięcia w szorstkim drewnie budowlanym z gwoździami, zszywkami, śrubami czy skrawkami betonu. Wyróżnia się on zatem na tle standardowych tarcz pilarskich do drewna zdecydowanie większą wytrzymałością. Wydajność G K S osiemnaście V sześćdziesiąt osiem C jest porównywalna do modelu sieciowego o mocy aż tysiąc osiemset watów. Jest to możliwe dzięki technologii Biturbo, czyli połączeniu wydajnego silnika bezszczotkowego z dwurzędowym akumulatorem Procore. Może to być Procore pięć i pół amperogodziny, osiem amperogodzin lub dwanaście amperogodzin. Pilarka osiąga głębokość cięcia do siedemdziesięciu milimetrów przy średnicy tarczy sto dziewięćdziesiąt milimetrów. Dodając do tego brak przewodu, wspomnianą moc Biturbo, mamy chyba wszystko, czego potrzeba, żeby praca była lżejsza i przyjemniejsza. Zapraszam do pracy.
Pilarka może być również wyposażona w chip G C Y czterdzieści dwa połączony z aplikacją MyTool poprzez Bluetooth i przekazywać informacje na temat pracy pilarki. Aplikacja umożliwia także indywidualne ustawienie narzędzia oraz daje możliwość przedłużenia gwarancji do trzech lat. Pamiętajcie, że od niedawna trzyletnia gwarancja Bosch Professional obejmuje również akumulatory i ładowarki. Jeżeli podobał Ci się nasz film, zachęcam do subskrypcji naszego kanału oraz do śledzenia nas na Facebooku. Bosch Professional, elektronarzędzia i osprzęt. Cześć!